Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi i to jest już kolejny odcinek serii Tester Modów. Tak, jest to już trzeci odcinek z tej serii właśnie. I w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać coś innego, coś taki ala mod, ale też jakby nie mod. Na początku też chciałbym was poprosić o zostawienie suba, lajka i dzwoneczka, to mi bardzo pomoże. Więc po prostu zaczynamy, bo tu mam już pokazane na tej mojej stronie Farming Simulator. I ogólnie to jest mod, którego jest naprawdę ciężko go znaleźć, ale wchodzimy, po prostu wpisujemy Green River, tak, tu 2.19 można, ale wystarczy Green River i mamy właśnie tą mapkę. Nie musi być ta mapka, ale może być inna, mi się ta spodoba. I o główną rzecz, którą chodzi, to jest bardziej w grze, bo tu tak jakby do modów się nie zalicza, ale naprawdę super rzeczą taką do rozgrywki. Ale mapkę mamy właśnie z modów, więc to tak jakby też należy do testera modów. Więc po prostu klikamy na nią i ja chcę wam po prostu ją pokazać, bo mi się naprawdę podoba, jest bardzo spoko. Autorem jest Bart NLD Community i ma 250 MB. Nie jest to dużo. I tu klikamy Download, a ja już mam ją pobraną, więc jej nie będę klikał. Jak widzicie, jest naprawdę przyjemna. Season ready, tu macie tak, ona tak ogólnie wygląda. Ona jest tak bardziej... Jest dla różnych wielkości maszyn, ale bardziej się zalicza do tych, co jest większe maszyny właśnie są. A możecie zauważyć, mamy takie coś, takie. Jest dużo pól, budynków, naprawdę super rzecz. I jak tu widzicie, mamy to, witam was w Green River 2.19, to jest do grania chyba duo najlepiej. No i ta mapa też była w 2.17 farmingu. I co mam więcej wam do powiedzenia? Zobaczymy się w grze, bo naprawdę mam przygotowaną taką rzecz fajną do was. Jak widzicie po opisie i po miniaturce, to jest coś mega fajnego. Więc widzimy się w grze, no i tyle. O, siema, jesteście już. Dobra, właśnie na was czekałem. Taki trochę prankowy wstęp. Ale to jak pokazywałem moda właśnie, to jest właśnie oto ta mapka, którą chciałem wam ją właśnie zaprezentować. Ja cię kręcę, ale mi się język plącze. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na tym głównym gospodarstwie i wygląda spoko, ale my dzisiaj nie o tym. Przejdziemy sobie do sklepu. Patrzcie, wchodzimy sobie tu i to ogólnie wygląda tak. Klikamy sobie tu, odwiedź. Jesteśmy ogólnie, to chciałem zrobić właśnie, bo przechodzę już do sedna, chciałem zrobić wam parkura z takiego czegoś i po prostu na tym skakać, ale tak jakby wydaje mi się, że to ma mały sens by miało, bo to tylko w tym miejscu bym mógł zrobić, a w tym to trochę tak słabo. Ale ja poszedłem o krok dalej. Mam też dużo pieniędzy, jak mogliście zauważyć. Tak, wiem, jest tu trochę pieniędzy. Mam troszeczkę, tak nie za dużo, ale patrzcie, wchodzę sobie właśnie tu na R-kę i sobie kupię jakiś traktor. Nie wiem, dobra, kupiłem sobie Nie wiem, czy traktora chcę. Nie chcę traktora jednak, patrzcie. O, cały czas gadam i nic do ważnego nie przechodzimy. Musimy do czegoś ważnego przejść, kurka wodna. Ja nie wiem, weźmiemy z takiego czerwonego, fajny jest. I sobie weźmiemy taki kolorek. Mega, mi się podoba. Working lights. Niech będą. Silnik, niech będzie jakiś mega fajny. A czym to się różni? Aha, konie mechaniczne. 460, dobra, kup. Kupimy sobie go, okej, kupiliśmy. Gdzie jesteś, partyzancie? Tu jesteś, dobra, więc pojedziemy na moją właśnie działkę. Tutaj moim Mustangiem. No to właśnie moją działkę sobie pojedziemy i wam pokażę, o co mi chodzi. Właśnie chodzi mi o to parkura. Kurka wodna, on jest szybki. Chodzi mi o parkura, tylko że parkura, inny wygląd tego parkura, bo to by było naprawdę słabe, jakby był taki wygląd, ale on jest szybki. Naprawdę ten wygląd, co by tutaj był, to by był słaby. Nie tu. Ale ma przyspieszenie do setki, pewnie ma z 3 sekundy. Jest lepszy Tesli. O tego parkura, że tam by wyglądało dziwnie. I jak możecie zauważyć, tutaj chciałem też zrobić, ale tu po prostu by było z pole, gdzie ty jedziesz pole i to by się nie udało, bo na polu nie można robić takich rzeczy. I się właśnie zbliżamy do punktu kulminacyjnego, tak jakoś się <laughs> to mówi. Może jakieś drifty się uda z nim zrobić. Nie, nie uda się Mustangiem moim, więc tego tu odłożymy. Nie możecie widzieć, tam jest mój traktor. Widzicie? Musimy go odzyskać, więc po prostu dzisiaj poskaczemy w parkour. Na parkurze, parkour. To nie jest mod, ale mapa jest modem, więc zaczynamy tutaj. Chciałem wam tylko właśnie tyle pokazać, że to jest rzecz bardzo fajna, że możecie na przykład sobie spróbować wy sami, bo ciężkie to nie jest. Ale bo chciałem właśnie takie czasy O kurde, tutaj takie coś się stało. Czasy nostalgiczne chciałbym przypomnieć, jak było kiedyś. Pewnie każdy pamięta, jak był młodszy. Oj, to się tak da robić. Jak oglądał Minecrafta i właśnie w Minecrafcie był parkour i mi zawsze się to podobało. Więc po prostu chciałbym wam tutaj pokazać, jak tutaj się robi. Jak widzicie, tu jest trochę większy dystans i po prostu trzeba tak i tak jakby to się dziwnie spina. Naprawdę, to jest dla mnie dziwna rzecz. Jak to tak może być? Teraz tam czy tu? Wydaje mi się, że lepiej jakbym skoczył tu. I widzicie, trzeba tak robić i to wtedy się udaje. Nie jest ten parkour za długi, bo po prostu trochę mi ten zajął zrobienie tego, a co normalny by mi zajął, bo trochę, jak widzicie, takie coś się dzieje. Ale udaje się. W Minecrafcie bym spadł od razu, ale udaje się. No, chodzi mi o to, że... O, chodzi, no to teraz trochę pogadamy. Chodzi mi o to oczywiście, że No po prostu jakbym chciał zrobić taki długi ten parkour, który był naprawdę fajny, na przykład na czas by się mogło coś zrobić, to po prostu zajęło mi to z godzinę. Ten budowałem, pół godziny robiłem. I jak są bloki coraz wyższe, coraz więcej trzeba klikać tego. I to właśnie jest naprawdę przerąbane. Tu jest jakiś niższy. To jest przerąbana rzecz. I znowu, no. Więc może jak ten odcinek się spodoba, to nagram następny już, jak będzie taki pełnometrażowy, jak to można w ogóle powiedzieć, parkour. I mam nadzieję, że wam się spodoba ten następny odcinek, bo ten to jest... Trochę się zastanawiałem właśnie, jak to tutaj zrobić, żeby ten parkour się udał. Ja to trochę tutaj... O kurka, widzicie, tu można po prostej ścianie po prostu przejść. To jest magia farminga. O, dawaj, dawaj, dobra. Dobra, cyk. Z wysoka to fajnie wygląda. Najbardziej mi się podoba właśnie tamta część. Mega mi się podoba. Przejdziemy sobie tu i jak widzicie, zaraz będziemy mieli koniec. Więc jakoś bardzo długi ten odcinek nie będzie, bo chciałem wam po prostu... Oj, to będzie skok. To tak jak w Minecrafcie jest skok na 4 kratki, to właśnie to jest ten skok. A, idealnie. Jak widzicie, to jest nagroda za uzyskanie dobrego wyniku w tym parkurze. Widzicie, udało się. Warrior Deutschfahrt. Mega fajnie, że go wygrałem. Jak widzicie, to jest jeszcze taki fajny, szybki. <laughs> Dobra, pojedziemy sobie tu. Cyk. Mam nadzieję, że... Jestem ciekawy, co się stanie. Pomyślcie, co się stanie, jak ja pojadę tam. Zlecę, czy co się stanie? Mi się wydaje, że nic, że koziołka zrobię. <laughs> Też kurde, chciałbym wam... Taki bym dał ten teraz, tak jak w Milionerach jest to, ale nie wiem, czy zrobię to. A więc zaczynamy. 3, 2, 1, NASA się szykuje, może z tej perspektywy. Może będzie lepiej. 3, może poduszki będą. Dobra, 3, 2, 1. Ło! Ej! Widzieliście to? Ja cię kręcę. Patrzcie, jak to jest wysokie. No, chciałbym wam właśnie tego parkura, chciałem wam pokazać, na czym to polega i w ogóle ten mój parkour, jaki ja tu stworzyłem. Możemy też takiego mita zrobić, zobaczymy. Albo to będzie następny odcinek, to będzie taki odcinek bardziej spoko, który wam pokaże inną rzecz i też będzie ta rzecz związana ze modem. Tylko że to będzie inny mod. I to wam zaprezentuję w następnym odcinku. O, V8. A teraz chciałbym wam tak przejechać obok się tego parkura i wam pokazać, jak on tutaj cały wygląda. Bo po prostu to jest najlepsza rzecz, jaką tu zrobiłem.
Na obiad!
Idź stąd!
No. Kurde. Dobra, i to właśnie chciałbym wam pokazać tego parkura, to jest najlepsza rzecz, jaką zrobiłem. Patrz, jaki wydech, to jest V8. Jestem ciekaw, jak długo ten parkour by się mógł tutaj ciągnąć. W następnym odcinku pokażę z testera modów, wam pokażę coś, co naprawdę jest też super rzeczą. Mam tak dużo odcinków, w sensie tak dużo ciekawych rzeczy do nagrania, żeby wam pokazać. Oj! Widzieliście to? Patrzcie, pokażę wam coś jeszcze super fajnego. Coś, co się nie mieści w ludzkim umyśle. Coś, co jest jakiś już gratis odcinka, bo ja chcę tu już go kończyć. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba, lajka i dzwoneczek. I lecimy! W GTA. Podobne w GTA. Dobra, więc dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. O kurde, elo!